Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witamy Państwa tutaj w tym miejscu, jak corocznie. Nadeszła chwila, abyśmy uroczyście zapalili i tą choinkę, która będzie przyozdabiała tą główną część naszego miasta, jakim jest Plac Zwycięstwa, ale również wszystkie iluminacje, które umieszczone są na terenie naszego miasta w postaci różnych elementów świetlnych, świątecznych, które będą przypominały nam, że święta tuż, tuż przed nami i należy przygotowywać się do nich już od dzisiaj. Jak Państwo zauważyli, choinki, które zostały ubrane przez nasze placówki oświatowe, również pięknie wpisały się w ten krajobraz świątecznej atmosfery. Na tym łączniku między Placem Zwycięstwa a ulicami Kościuszki i Batorego stanowią kolejną atrakcję, która została przygotowana głównie przez dzieci ze szkół, z przedszkoli, a w tym roku wyjątkowo jeszcze przez jedną placówkę oświatową, jak jest publiczny żłobek Malucholandia. To już jest, jak powiedziałem, tradycja, że właśnie w okresie przedświątecznym przygotowujemy iluminacje świetlne na terenie miasta po to, żeby właśnie przygotowywać nas do świąt i żeby zasygnalizować Państwu, że za dziesięć dni będą święta. Wspólnie z panem przewodniczącym Rady Miejskiej Robertem Murchanem, panem wiceburmistrzem Michałem Marońskim i wiceburmistrzem Tomkiem Mierzwą dzisiaj chcemy wraz z Państwem dokonać tego aktu i włączyć oświetlenie na terenie miasta, a więc tych miejsc, gdzie jest, gdzie jesteśmy, Placu Zwycięstwa, ulicy Mickiewicza, dalej idąc w kierunku do Parku Zdrojowego, do Sanatorium Marconi, na ulicy pierwszego Maja, Rzewuskiego i na łącznikach, które prowadzą do kolejnego miejsca atrakcyjnego, jakim jest tężnia, która pięknie będzie też oświetlona w scenerii świątecznej. Mam nadzieję, że mimo że śnieg trochę nam już stopniał, że te iluminacje będą też przyzdabiały i przystrajały ten, te miejsca najbardziej atrakcyjne w naszym tutaj mieście, w naszym kurorcie i na głównych deptakach, które prowadzą właśnie Między Placem Zwycięstwa, więc centrum miasta, jak i sanatoriami, Parkiem Zdrojowym i tymi inwestycjami, które powstały w ostatnich latach, jakim jest między innymi bardzo atrakcyjna tężnia. Ja dziękuję, że tak licznie Państwo żeście tu przybyli, a szczególnie dziękuję dzieciom, że również nie boicie się tej nie najlepszej pogody, że mimo, że drobny deszczyk nas tutaj yy, kropi yy, na nas, to jednak jesteśmy wierni tej tradycji i, wie, i razem wspólnie chcemy dokonać tego aktu zaświecenia iluminacji świetlnych, które będą przyzdabiały to miasto. E, życzę wszystkim Państwu, myślę, że w imieniu pana przewodniczącego Rady Miejskiej Roberta Borchana, pana wiceburmistrza e, e, Michała Marońskiego, pana wiceburmistrza Tomka Mierzwy, Państwu zdrowych, spokojnych, radosnych, pomyślnych świąt. Niech te święta będą czasem i odpoczynku, ale czasem również refleksji, która pozwoli nam ocenić, że życie nowonarodzonego Pana dodaje nam dodatkowej energii, siły do dalszego działania. A nowy rok niech będzie szczęśliwy, ale przede wszystkim niech sprzyja realizacji tych zamierzeń i planów, które każdy z Państwa ma w swoim zamierzeniach i chciałby, żeby je zrealizować, i ja życzę, żeby ta realizacja udała się w pełnym zakresie w stu procentach. Mam nadzieję, że i te święta, i nowy rok będą dla nas pomyślne i będą nas dodatkowo mobilizowali do tego, żebyśmy jeszcze bardziej byli aktywni w działaniach na rzecz własnej rodziny i miejsc, gdzie żyjemy, gdzie mieszkamy, ale również na rzecz naszej, naszego miasta i naszej gminy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego i przystępujemy do aktu związanego z uroczystym za, na, zapaleniem tych, tej choinki i tych pięknych iluminacji świetlnych. Mam nadzieję, że tu zaczniemy odliczać. Pan przewodniczący Rady, jako, jak on mówi, fachowiec w tych sprawach, pan wiceburmistrz Michał Maroński i pan wiceburmistrz Tomek Mierzwa i ja zaraz dołączę. Także zaczynamy odliczać. Zaczniemy od dziesięciu i rozpoczynamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I włączamy.
Jedno włączenie i jak, jak się zrobiło jasno. Zobaczcie Państwo, a tak to był taki nastrój nocy. Ja jeszcze raz chciałem przy tym podziękować naszym służbom, które przygotowały te iluminacje, które pracowały nad tym, żeby te tegoroczne święta były naprawdę bardzo się dobrze tutaj prezentowały i przede wszystkim były dla nas takimi świętami bardzo, bardzo okazałymi. A więc dyrektorowi i pracownikom Zakładu Usług Komunalnych, które na co dzień opiekują się czystością na terenie parku, na terenie właśnie deptaków, na terenie Placu Zwycięstwa, bo oni tutaj byli odpowiedzialni, ale przede wszystkim to wszystko przygotowali i te piękne choinki, nawet jak były nieubrane wczoraj, kiedy zostały ustawione, to również się same wspaniale prezentowały. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję, że Państwo przybyli, że mogliśmy wspólnie tego aktu zapalenia tych iluminacji świetlnych dokonać. I zauważcie Państwo, jak pięknie to wszystko się prezentuje i będziemy też odliczać od dzisiejszego dnia, też od dziesięciu, bo za dziesięć dni będą święta, więc dlatego mówimy dziesięć, a jutro powiemy dziewięć. Dziękuję jeszcze raz, życzę miłego wieczoru, no i do, do zobaczenia, do usłyszenia. Ja bym zaprosił jeszcze do zdjęcia, jeśli Państwo pozwolą, wspólnego przy tej pięknej choince.
Już na płatkach śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna. Od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód. Gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do